Eins, zwei, Polizei, jebie prawo, psy i szmal. Sieben, acht, gute Nacht, mikrofon to święty gral. Eins, zwei, Polizei, jebie prawo, psy i szmal. Sieben, acht, gute Nacht, mikrofon to święty gral. Eins, zwei, Polizei, jebie prawo, psy i szmal.
Leży opalony.
Sieben, acht, gute Nacht, mikrofon to święty gral.
Trochę słabo to wygląda, ta twoja przyszła żona po temacie ma wylinkę jak anakonda. Gra na tobie niby Atari, a ty nic nie widzisz, jakbyś dostał flash na Rizlonga. To jest nasza gleba, glizdo, zostań ginekologiem, jak się utożsamiasz z pizdą. Jedziesz rowerem, nie Panamerą, w szkole rapu znowu robisz ksero. Chciałbyś równanie ze mną na traku, niestety kurwa nie dzielę przez zero. Oblałem maturę, robiłem trap, przyszły rok robię poprawę. Nawet jak scena kuma przyrodę, to dalej kurwa nie trawię.
Eins, zwei, Polizei, jebie prawo, psy i szmal. Sieben, acht, gute Nacht, mikrofon to święty gral. Eins, zwei, Polizei, jebie prawo, psy i szmal. Sieben, acht, gute Nacht, mikrofon to święty gral. Eins, zwei, Polizei.